W boksie każdy szuka nokautu, ale tylko nieliczni potrafią sprawić, że to rywal sam wpadnie w ich pułapkę. Canelo Alvarez od lat uchodzi za mistrza kontr. Jego timing, spokój i precyzja sprawiają, że nawet najodważniejsi przeciwnicy zaczynają wątpić, zanim padną na deski. Zobaczmy minutę najlepszych kontr w wykonaniu Canelo i dlaczego nazywany jest jednym z najbardziej niebezpiecznych puncherów tej ery. Zaobserwuj po więcej.